Maneczko, z tej strony Scorbunek Królik. Dzisiaj mamy e, piętnastego października, listopada, piętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego rok, wtorek. Dzisiaj, moi drodzy, gram w Stumble Guys, więc zostawcie łapki w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, tak to z góry dziękuję. Będę każdego pozdrawiał, jak ktoś mi zostawił łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. A dzisiaj chcę mieć Honey Drop, Lava Land, ym, Super Slide, Block Dash i tyle. Bo Dashu to już nie chcę. I tą Ice Hades chcę mieć. Więc gramy w to. Mam nadzieję, że na odcinku złapiemy ten wszystko. O nie. Jak zwykle tu mają ślizgi. Czekajcie. Dobra. Ten rządek po lewej stronie odpadł. Dwa rządki. W sumie zobaczycie na nagraniu. Teraz ostatnio nie miałem czasu w połowie listopada, bo to święto zmarłych. Jakie święto? Obowiązki były. Po prostu. Nie no, ja to przejdę. Dobra. Ja idę tą stroną, żeby było szybciej. I żeby mi się nie pchał. O, poczekajcie. Chwileczkę. Pójdziemy tą drogą. O, dobra. Kurczę. Lecimy. Dobra. O. Nie, niestety. O, ta mapa też by była fajna. Ale dzisiaj nagrywamy do piętnastu dwudziestu minut. A może wam jeszcze dzisiaj nagram spina, bo możliwe, że będę miał epickiego spina i zwykłego, więc możliwe będzie.
O, pajszlajsz. W ogóle już się kończy za dwa tygodnie karnet, więc pośpieszcie się z karnetem. Jak ktoś nie skończył, to radzę, żeby już dokończył, bo nie wszystkie nagrody nie będzie y, miał ktoś odebranych. Jak ktoś tego nie zrobi, to nie będziecie mieli wszystkich nagród odebranych. A chyba chcecie mieć odebrane nagrody i więcej skiny i więcej epickich spinów, prawda? No to radzę wam to nadrobić. Wiecie. Nie, ja jestem normalny. Dobra, jestem no. No. Dobra, ja to skrótem przejdę. Aha, jestem. Dobrze, że skrótem poszedłem. Tak. czternasta. Dobra, Swing Road. Dobra, mam nadzieję, że przejdę. Dobra, ja to mega chętnie przejdę. Nie no, jestem na początku. Chyba, że nie, już nie jestem na początku. Zrobimy tu triczka, dobra? O. Tego to chyba ten trik, co zrobię, to każdy umie. Chcę mieć e, spej, e, super slide. Super slide. Super slide. Proszę. Jest! Super! <laughs> To jest... Teraz co gramy w każdej mapce, to są triki. A to właśnie o to chodziło, tylko że ja nie umiem grać. Ja chyba nie umiem grać w Stumble Guys trochę. No i po pięciu minutach, prawie sześciu, mamy super slide.
Może sobie, ja sobie porobię. Kurczę, ja chyba mam słabe triki w Stumble Guys. Nie umiem ich robić. Ale widziałem, że dużo osób na YouTubie robi. No ja. Dobra, i tak ktoś już przegrał. To więc mamy kolejny raz. Wolę mieć na osiem osób, a potem mieć block dash. A spina mam za trzydzieści cztery minuty, czyli prawie pół godziny. Albo nie, mam pomysł. Jakim skinem, jaki skin najbardziej lubicie z epickich, których mam? Bo ja najbardziej lubię yy, pingwinka chyba i liska. Wy napiszcie w komentarzu, kogo lubicie. Tego, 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 tego. Napiszcie w komentarzach. Piszcie w komentarzach, tak to będę wam wdzięczny. A ja dzisiaj gram pingwinkiem, bo go już trafiłem w... Jak chyba nagrywałem, co? Chyba, nie wiem. To już siedem minut trwa. Długo to trwa. Dobra. Ja tej mapy zbyt bardzo nie lubię. Jest tak strasznie wkurzające te kręgle szczególnie. No i jeszcze ten młot w dodatku, na dodatku na początku jest wkurzający. A, a jeszcze napiszcie w komentarzach, kto gra w Stumble Guys, tak to go pozdrowię. Będę mógł nawet zagrać z, ze znajomym, z tą osobą. Więc was bardzo pozdrawiam. Z Prokubą i z tym y, kolegą, y, wiecie, z kolegą drugim będę mógł zagrać. Z półkol... Nie, nie, nie z półkolonii, tylko z... Po prostu kolega. Tylko po prostu kolega. Ojej. Teraz chcę super slide, a potem chcę block dash na finale albo honey drop. Hmm. Jak będzie piłka, to na sto procent moim, wiecie. O, super. Akurat to pasuje do tego skina. Na mnie. Akurat jest zimowy.
Ja chcę przejść i może będę miał Honey Drop albo Super Slide, albo Block Dash, nie wiem jaką mapę, ale na pewno chcę na odpadanie. Nie robiłem tych trik-, trików na początku, bo bym nie przeszedł. Dobra. O! W ogóle nie pomyślałam o tej. Ta też jest zbyt fajna. To jest bardziej na szesnaście osób. Ale na finał też jest. Jak jest wolne. Ja kiedyś z, z tą Olą, którą znacie z jednego odcinka, z tego pierwszego odcinka, yy, co gram jeszcze z Kubą i z Iwilonkiem, yy, to yy, też gram. Ale oczywiście yy, Iwilonek trochę już nie nagrywa, bo chyba już nie będzie miał tego konta, bo mu się yy, chyba telefon zepsuł. Więc smutne wieści. Ja nie mogę grać w Brawl Stars i to dobrze, bo już nie lubię. W Robloxa już nie mogę. Tak to by wam nagrywał. Super widzowie. Super. No po prostu przegrałem, jak zwykle. Pół godziny równe. Zobaczcie. Cztery, trzy, dwa, jeden. Pół godziny! Równe. Ale nudy. Dobra, może w sumie byśmy zagrali innym epikiem. Świętym Mikołajem. O, super. Czekamy. Mm. Dobra, lecimy. No jasne, ciasno widziałem.
Dobra. A z tym to bez problemów dojdę na metę. Chyba y, boty nie umieją tu przejść. Ósmy, ósmy, busmy, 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 ósmy, ósmy, busmy, gusmy, gusmy. Co to jest za te chmureczki w prawym górnym rogu, co? Ja nie lubię być na początku, to dobrze. Bo mam coraz y, pechowszy dzień. O, super. W ogóle w tym tygodniu jak grałem, to nie miałem... Wczoraj miałem, dzisiaj nie miałem tej mapy. No. Ej. Dobra. Nie, ja nie wchodzę. Dobra. No co de... Co on robi? Dobra, szybko uciekamy. Nie, ja jestem głupi, widzowie. Wiedziałem. Odcinek może potrwa za chwilę. O, mam równo osiem tysięcy trzysta, to super. Dobra, gramy y, tamtym liskiem, bo ja chcę mieć wszystkie kolekcje lisków. Czyli rzadki, epicki, legendarny lisek. Najbardziej mi się podoba y, legendarny lisek, ale tam y, Red Fox, tylko że jest rzadki i jest w szarym kolorze. Zaraz wam pokażę komplecję. Jak się ta runda skończy, to wam pokażę za chwilę. Co za cham był na tej mapie. Już wolę mieć piłkę nożną niż żeby mnie spychały. A flagi, a przejmowanie flag to już w ogóle jest głupie. Dobra, lecimy. O, skrótem sobie pójdziemy. Nie, ja teraz nie umiem. Poczekajcie. Nie. A tu jest na szesnaście osób. Super. Zarąbiście, widzowie. Musimy tutaj... O! Uważać. Dobra. O, super, przeszedł. Dobra.
Więc poczekajcie tu chwileczkę. Jak nie wbicie do stu subskrypcji na, y, do końca roku, to jak wbicie sub, subskrypcji do końca roku, to ja nagram filmik czterdziestominutowy. Albo godzinny. Jeżeli wbicie wcześniej, to nagram wcześniej. To yy, nagrywam yy, Stumble Guys. Albo jakąś sobie wybiorę grę. Nie wiem. Dobra, ja muszę im strzelić, więc idę tam na pomoc. No, chłopie. No, idź sobie. Dobra, ja im idę pomóc. Strzelaj! Nie, widzowie, nie żartujcie se ze mnie. Nie. Nie no, widzowie, my to na bank przegramy. A jakby w sumie nie chcę już, żebym przeszedł, bo sto sekund. Czyli jeszcze dwadzieścia sekund, więc spoko. Zaraz będzie. Zaraz wam coś powiem. O, trzy, dwa, jeden, zero. Ile masz lat? Hehe, siedemnaście. To już siedemnaście minut trwa. Nie no, nawet yy, gola nie zdążyliśmy strzelić. No to chyba kończymy odcinek. To do zobaczenia.